Cześć, witajcie w moim kanale, a w tym odcinku będzie paczka od widza. Zaraz sobie zobaczymy, co w tej paczce jest. Paczka jest dość ciężka, a więc sobie sprawdzimy, co tutaj mamy. O. A mamy tutaj telefon, smartfon jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty smartfon. I dalej mamy tak, płytkę klasy B, nawet ładna płytka, też płytka klasy B. Tutaj karta chyba sieciowa, karta graficzna, o, karta graficzna jakaś starsza, karta sieciowa, grafika, grafika, sieciówka, płytki klasy B, karta sieciowa, graficzna z jakiegoś pilotu. O, widzę już styki chyba jakieś. Płyta główna jedna. Bateria się nie przyda. Wtyczki komputerowe oraz jedno złącze widzę tutaj. Nic specjalnego. Dalej. Mosiądz srebrzony, bardzo drobny. Ale to nie jest srebrzony raczej. Mamy tutaj bardzo, bardzo drobne styki. Mamy tutaj łyżki. Weźmiemy sobie jedną łyżeczkę. Jest to mosiądz srebrzony.
Płyta główna stara, jedna. Płyta stara druga. Płyta główna 0 BGA. Płyta stara. Płyta laptopowa. Płyta laptopowa nowszej produkcji. I tu mamy tak, płyta główna 1 BGA. Płyta główna 0 BGA. Płyta laptop 0 BGA. I została nam tutaj reklamówka. Reklamówka z nożami posrebrzanymi. Karty SIM i inne klamoty. Tu mamy złocone elementy z routerów, switchy, jakieś piny. Troszkę RAM. O, i procki. No i tu zostało jakieś takie śmieci. Mamy tutaj jeden plastikowy, drugi plastikowy, trzeci i czwarty procesor plastikowy lekki. Cztery procesory ciężkie i jeden ceramiczny, który zaraz wleci do stosu procesorów.
No, widzę, że łyżki są tylko inne, tylko i wyłącznie z jednego zestawu. Pewnie z jakiegoś hotelu te łyżki pochodzą. Co tu można dużo powiedzieć? Nie ma tutaj płytek klasy C, czyli tych najgorszych. Mamy smartfony, które w tym zestawie będą najtańsze. No nie, najtańsze to będą wtyczki. To są wtyczki z komputerów, więc tutaj złota będzie jak na lekarstwo. Najciekawsze rzeczy to chyba z tej paczki procesor ceramiczny AMD, złocone elementy oraz styki drobne, z których pewnie można coś tam powyłuskiwać. Jeżeli podobał Wam się mój film, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Trzymajcie się. Cześć.